Dajcie mi dokończyć, ale dajcie mi dokończyć moją optykę i moją strategię, która okazała się no, niczym Piłsudskiego przed Bitwą Warszawską.
Nie chcę takich filmików widzieć.
Słuchajcie, jeżeli wyeliminowany jest trudniejszy rywal na początku, to dla mnie jest to bardzo dogodna sytuacja, bo na deser zostaje mi Bąbel, który dla mnie rywalem nie jest żadnym.
Zajebał.
I teraz, jeżeli mamy już... I teraz tak, czy ja miałem jakiekolwiek wyrzuty, że ja trzymam, ten go ładuję? Nie, nie miałem, bo to samo chciał zrobić apostoł przeciwko niemu, żebyśmy razem napierdalali jego. No więc jakie ja mam mieć wyrzuty, skoro on to samo chciał zrobić? Tylko mu kurwa nie wyszło, bo ja podjąłem inną decyzję, że chciałem najpierw jego wyeliminować. Druga sprawa.
I to ty ciągnąłeś za sznurki w tej walce.
Nie, to cesarz decyduje, kto będzie napierdalany. I taka jest prawda. I jeszcze dalej. Przeczytałem wiele.
Teraz już się pojawia w ogóle pretensja od Kanusi. Tak, tak, zrobiłeś ten program i teraz kasę zbijesz na tym programie.
O.
1000 złotych, moi drodzy, zarobi ten program, a koszty tego programu to jest 12 tysięcy za realizację.
Mówiłem, że jest kurwa najsprytniejszy z nas. <laughs> Jeszcze to zmonetyzuję.
Tak więc rzeczywiście, przytulę bardzo dużo.
Za paliwo
Poczekaj, ale...
Aż minus 11 tysięcy.
Słuchajcie, ale na razie tylko, poczekajcie, bo na razie omówiłem tylko połowę mojej taktyki.
wracają za dwie?
Teraz druga część tego, co wam chciałem powiedzieć, bo przeczytałem wiele komentarzy. O, Bąbel, kurwa, tam nie podjął walki, udał kontuzję, jak ten już był rozjebany. Powiem wam tak szczerze, obiektywnie. Ja to mam w dupie, bo ja to byłem gotowy do walki, stałem tam i jakby Bąbel powiedział jedziemy, to bym go rozkurwił. Natomiast wiem, że na gali narodowej, gdy doznałem zerwania dwóch ścięgien w prawym barku, gdy doznałem najpoważniejszej kontuzji w moim życiu, pisali ludzie dokładnie tak samo. Zmęczył się, kurwa, i udał, nic tam mu nie było, tak, zmęczył się. Tak, 2 miesiące później miałem bardzo poważną operację, do której doszedłem do siebie ze sprawnością ręki dopiero po roku. I ja tak naprawdę to mam w dupie, czy on miał kontuzję, czy nie, bo to ja byłem gotowy do walki i tak bym to wygrał. Natomiast wiem, że bądźcie ostrożni w takich ferowaniu takich opinii, bo sam na własnej skórze przerobiłem i wiedziałem, jakie to było straszne. Jak mi ktoś pisze, że ja się poddałem, bo zmęczyłem, a ja wiem, jak doznałem ciężkiej kontuzji. Więc naprawdę bądźcie troszkę bardziej tacy chłodni w tych swoich ocenach, bo to są sporty walki. To nie jest piaskownica i tutaj kontuzje zdarzają się na porządku dziennym. Zawsze jest tak, że iluś zawodników w tych walkach jedzie prosto do szpitala z jakimiś urazami. Sam dwukrotnie również musiałem się na takie wizyty udać.